Siema, siema, ja jestem Adrian, a to jest odcinek prezentujący sieczkarnię jednorzędową do Farming Simulator 19. No i razem z PTRolnikiem ustawiliśmy takie małe cele, aby po prostu sieczkarnia była w ogólnym downloadzie wydana, żebyście sobie mogli na niej pograć. Więc najpierw trzeba spełnić dwie takie jakby rzeczy. Zasubskrybować mój kanał, jak i PTRolnika i na 7300 subów u mnie i 200 u niego będzie właśnie ta sieczkarnia wydana. Więc może przejdźmy sobie do prezentacji. Wygląda ona następująco, kolor czerwony, nie ma na razie multikoloru. Naklejeczki bezpieczeństwa z jednej, jak i z drugiej strony. Można do niej zaczepić rozrzutnik, jak i oczywiście przyczepę. Coś tu się z nią robi, tylko jeszcze nie wiem co, bo dopiero ją pobrałem. Na razie jej nie testowałem, więc przejdźmy sobie do sklepu. Jest ona oczywiście w headerach do sieczkarni. Na razie zdjęcie jest trochę słabe, ale będzie oczywiście lepsze. 1 metr, 15 koni mechanicznych, więc idealna taka na polską wieś. Lok. Oczywiście paczka obiektów, więc lok jest czysty. Więc podczepiamy sobie ją i będziemy ją testować. Palmy sobie 60 i od razu Wam pokażę, że przyczepę można do niej na luziku podłączyć. Weźmy sobie jakąś tutaj taką do kukurydzy bardziej, do tej sieczkarni. Coś ciekawego, o coś takiego niech będzie. Taka przyczepka. I sobie ją podłączymy, żeby Wam pokazać, jak ona tutaj mniej więcej działa, ta sieczkarnia. Więc tak jak mówiłem, link do kanału PTRolnika macie w opisie, więc subskrypcja u mnie, subskrypcja u niego i myślę, że modpack <laughs> z przyzwyczajenia już. Sieczkarnia będzie wydana nawet myślę, że w tym tygodniu, więc na luziku sobie uda, znaczy się na luziku wbijecie 200 subów u mnie, u niego i 7300 u mnie. Więc pokażę Wam, jak ta tutaj sieczkarnia podłącza. Nie można za bardzo blisko podjechać, bo podłączy nam do ciągnika. Musimy podjechać mniej więcej troszeczkę, żeby można było ją podczepić właśnie do sieczkarni. Kable nie są potrzebne. Jest ładnie wszystko podłączona. I podobno właśnie sieczkarnia ma animację.
Więc zaraz będziemy ją testować. Polecimy sobie na pole. Dobra, podnosimy. I podobno rurą można sterować, widzicie? Na myszkę można sterować rurą, prawo, lewo. Więc naprawdę fajny skrypcik. Widzicie, ustawiamy sobie rurę w bok, w prawo, lewo ustawiamy sobie te nachylenie, a znaczy się lewym przyciskiem myszy, a prawym przyciskiem myszy prawo, lewo ustawiamy sobie właśnie rurę. Więc podnosimy i lecimy sobie na pole z kukurydzą. Jest naprawdę fajny modzik, idealnie właśnie pasuje na takie polskie gospodarki, bo brakuje właśnie takiej sieczkarni. Tam wyszła jakaś tam mniej więcej na ModHubie czy coś takiego, ale tutaj możecie mieć właśnie taką polską, więc dobra, wystawiamy sobie rurę na O i odpalamy. Zobaczcie tą animację. Zobaczcie animację tutaj, wam pokażę. Ruchome elementy tutaj do sieczki. Jest naprawdę wałek, też jest ruchomy. Widzicie, jak ona na obroty wskoczyła? Więc masakra, fajnie, bardzo fajny modzik. Ruchome tutaj łańcuchy. Więc dobra, ruszamy. Zobaczymy, jak ona tutaj sobie daje radę. Opuszczamy. Kurde, ale ta 60 świetnie na obroty weszła. Czekajcie, bo rury <laughs> nie ustawiłem na przyczepę. O, widzicie? Ustawiacie sobie rurę na przyczepę i wszystko ładnie, pięknie działa. Więc, kurde, czekajcie, bo no, tutaj troszeczkę mało miejsca jest na tym polu. Popchniemy sobie tą przyczepę trochę. No, nawet nie mogę jej popchnąć. No to dobra, polecimy sobie inaczej. Bo chciałem tak ładnie wam pokazać równiutko, jak ona zbiera, ale musiałbym się jakoś przeciąć, więc dobra, troszeczkę nierealnie, ale przetniemy się przez środek. I widzicie, fajnie tutaj, no jeden, dwa rządki zbiera. Tak jak właśnie jak równo byście pojechali, to będzie zbierała właśnie pojedynczo, więc czekajcie, bo próbuję ją dobrze ustawić. O, to będzie dobrze. Musicie sobie ją też dobrze ustawić do wysokości przyczepy. Na przykład teraz jest idealnie. I ten kąt nachylenia Możecie sobie ustawić. O tak, dobra. Bo to też w zależności od właśnie od wielkości przyczepy. Sorki, że tak też trochę nieogarnięty, ale jest naprawdę późna godzina. A ja też jestem troszeczkę niewyspany, więc muszę też odespać tutaj ciężkie. No po tym powrocie na YouTubie trochę jednak trzeba poświęcić tutaj czasu i no jednak trochę się trzeba postarać, żeby te zasięgi wróciły i to wszystko. Więc animacji wciągania jeszcze nie ma, ale na pewno ona się znajdzie, więc modzik warty uwagi. Tak jak mówiłem, subskrybujcie i no bądźcie aktywni, bo też nie wiadomo, kiedy te suby wlecą, ale mi się wydaje, że z waszą aktywnością to będzie nawet w tym tygodniu, więc ja też nie za bardzo jestem przyzwyczajony do używania takiej maszynki, więc też może nieogarnięcie tutaj koszę tą kukurydzę. Ale naprawdę modzik klasa. Bardzo fajny tutaj PTRolnik ogarnął. Więc modzik warty uwagi, tak jak mówiłem. Zróbmy sobie nawet jakieś zdjęcie. No tu jest za dużo, za bardzo nie będzie jej widać. Palmy sobie shaderki. <clears throat> Dobra, niech będzie takie zdjęcie, najwyżej później zrobię sobie jeszcze jedno. No, na razie zbieramy sobie na nowy komputer, więc jeszcze nie ma jakiejś najlepszej grafiki. Także jeszcze musimy sobie poczekać na grę na shaderach. Dobra, wykosimy sobie tutaj jeszcze troszeczkę i będziemy pomału kończyć tą prezentację, więc naprawdę modzik klasa i warto subskrybować i obserwować nasze kanały. Tak jak mówiłem, link do kanału PTRolnika macie w opisie. Więc zostawiamy suba u mnie i u niego. A sieczkarnia na pewno trafi do Was. Wyłączmy sobie ją może. Palmy sobie może jakieś shadery. Jeszcze raz na koniec, więc dzięki za to, że obejrzeliście materiał do końca. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oczywiście u mnie, jak i PTRolnika, link w opisie. No i będziemy kończyć. Trzymajcie się, cześć.